Czy Brawl Stars umarło, czy to już jego koniec, czy dalej będę go nagrywał? O tym właśnie porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcineczku, ale jeszcze przed startem chciałem podziękować wszystkim nowym wspierającym. Tutaj w tle wam się oni wyświetlają, wy jak też chcecie wesprzeć mój kanał, to naprawdę polecam, bo daję wam tu dużo nagród i bonusów. Między innymi dodaję was do znajomych w Brawl Stars oraz pokazuję na odcineczku. A to tylko przykładowe bonusy, normalnie jest ich dużo więcej. Wspierającego możecie kupić już od dwóch złotych i zapłacić na przykład PaySafeCardem. Jak coś, link do wspierania macie w pierwszej linijce opisu, naprawdę polecam. Ale dobra, wracając do rzeczy, yy, no jak widzicie z Brawlem nie jest już jakoś mega ciekawie, to chyba każdy przyzna. Yy, ostatnio jest taki ciężki okres i na YouTubie, i w samym Brawlu, bo w Brawlu jest nudno, a na YouTubie mało kto ogląda Brawl Stars. Yy, no i przez to pojawia się dużo problemów. Na wstępie jednak prosiłem was właśnie tutaj o zostawienie łapki w górę. Ogólnie mam nadzieję, że tutaj jeszcze pokażecie moc ananasowej armii i wbijemy tutaj dużo lajkaczy pod tym filmem. Dawajcie mordeczki, kto może zostawia łapeczkę w górę, będę bardzo wdzięczny. Yy, Subskrybujmy też ten kanał, bo zaraz spadniemy ze stu tysięcy. <laughs> Nie no, żartuję, stoimy w miejscu, może ani nie spadamy, ani nie idziemy w górę, ale no nie ukrywam, że dobrze by było ruszyć jakoś, <laughs> żeby coś z tego wyszło. No i dojść do tych stu pięćdziesięciu tysięcy, ale dobra, nie o tym będę gadał teraz, bo my musimy tutaj już zająć się tym tematem, czyli co z tym Brawl Stars. A więc no, wielu youtuberów już nawet przestaje nagrywać tą grę czy coś takiego. Ja od razu wam tutaj mówię, że ja chcę robić to jak najdłużej się da, więc wcale nie rezygnuję z nagrywania Brawl Stars czy coś takiego. Yy, Brawl Stars cały czas na moim kanale będzie. Czy cały czas będzie tylko Brawl Stars? Tego nie wiem i tego bym raczej nie powiedział. Chciałbym dodać coś tutaj innego, tak jak wam wcześniej mówiłem, może taki jakiś właśnie content z newsami albo jakąś nową inną grę. Ale z drugiej strony też nie mam do końca mm, pojęcia, jaką wy byście chcieli oglądać. Niby tam ostatnio jak dałem ankietę, najwięcej z was zagłosowało na Among Us. Ale, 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 <laughs> nie wiem, ja Among Us jakoś bardzo nie przepadam za tym, jeszcze mi się nie spodobało. Może jakbym więcej poglądał i bardziej by mnie zaciekawiło, no to może by coś z tego było, ale na razie no tak średnio. Yy, dobra, troszkę się tutaj wkopałem, muszę uważać na tą Rosę, dawaj, dawaj Torii, ale ona jest szybka, kurde, zaraz nas dogoni. Czekajcie, zaraz wam to kończę, bo tutaj mamy lekkie kłopoty. <laughs> Troszkę średnio to rzuciłem, no i to chyba już musi być po nas, no. No więc tutaj podsumowując yy, tą, ten pierwszy wstęp, będę dalej nagrywał Brawla. Dobra, następnie czy <laughs> Brawl Stars umiera na YouTubie, no to chyba oczywiste, że tak. Ogólnie mm, u wszystkich YouTuberów możecie zobaczyć i spadek y, wyświetleń, i spadek chęci oglądania przez ludzi właśnie tych filmów z Brawla czy coś takiego. Y, no niestety taki mamy okres. Skąd to się wzięło? No właśnie między innymi przez twórców, co nie? Że nie ma tutaj nic y, nowego, nic takiego ciekawego. Może jakieś tam nowe rzeczy drobne są, jak na przykład nowa postać czy coś. Ale to dostajemy zawsze. My tutaj byśmy chcieli, nie wiem, jakieś nowe tryby, jakieś nowe rzeczy, no coś po prostu czego brakuje w Brawl Stars. No i niestety właśnie y, przez to, że tego nie ma i nie dodają tutaj jakichś mega ciekawych rzeczy, no to y, Brawl Stars też właśnie idzie w taką złą stronę i jest z nim coraz gorzej.
Ale tutaj nie możemy się załamywać, gdyż jak widzicie, twórcy chyba w końcu zrozumieli, że popełniają błąd i coś tam zaczyna się w końcu dziać. No bo jest już coraz więcej właśnie jakichś nowych, ciekawych rzeczy. Co chwilę tam wychodzą jakieś przecieki czy coś w tym stylu, że za niedługo możemy spodziewać się naprawdę grubych rzeczy. Generalnie mm, październik już się rozpoczął, jak wy to oglądacie. No i co za tym idzie, za niedługo możemy mieć jakiś update'cik. Znaczy na pewno będziemy mieli update w październiku, yy, ale, ale, ale czy on będzie duży czy mały, tego jeszcze nie wiemy. No mam nadzieję, że w końcu będzie to coś grubego. Nawet już właśnie to, co, o czym nagrywałem ostatnio na drugim kanale, mm, o tej takiej akcji, co stworzyli ją, oj chyba dedam, o tej akcji, co stworzyli ją razem z youtuberami, którzy mają właśnie współpracę z Brawl Stars, no to już jest to coś nowego mm, i może to oznaczać jakiś nowy tryb czy coś w tym stylu, więc naprawdę ja jestem tutaj mega ciekawy i mam nadzieję, że będą działać szybko i zaraz szybko coś nowego się ogarnie. No więc tutaj po raz kolejny to powtarzam, że naprawdę trzeba liczyć na twórców, bo wszystko w ich rękach. Oni chyba już to sami na pewno poczuli, yy, że jest naprawdę spory spadek, jeśli chodzi o ich gry. No, nie wiem, mieli wakacje i to mo- moim zdaniem właśnie popełnili błąd, że zamiast w wakacje coś bardziej tutaj porobić, jakieś tam kozackie update'y, bo wtedy najwięcej ludzi jest w domu, no to oni totalnie nic nie robili. Wiadomo, że mieli urlop, każdy zasługuje na urlop, ale wiecie, jednak wydaje mi się, że mają tylu pracowników, że na spokojnie mogliby to jakoś podzielić, czy choćby przygotować wcześniej i w wakacje wypuszczać naprawdę wiele ciekawych rzeczy. Szybko dedłem znowu, nieważne. Zmienimy sobie tego kiełka i zaraz będę mówił dalej. Ogólnie, no tak jak widzicie, jest taki odcineczek bardziej pogadankowy, yy, gdzie w tle macie tylko moje gameplaye, bo sobie teraz tutaj luźno pykam, a tutaj wam mówię i to jest w sumie ważniejsze w tym odcinku. Yy, ogólnie no na pewno dobrze wiecie o tym, że październik, końcówka października to jest taki yy, okres bardziej halloweenowy. Yy, no i zawsze w grach to jakoś fajnie wykorzystują i jest duży hype wtedy na gry i tym podobne, no bo dochodzą takie fajne halloweenowe rzeczy. Na pewno yy, ktoś nie lubi święta Halloween, nie wyprawia go, ktoś tam zaś bardzo lubi i tym podobne, ale chodzi o to, że w grach trzeba przyznać, że nawet ci, co nie lubią tego święta, to podobają mi się na przykład skiny, które są doda- dodawane do gier właśnie halloweenowe czy coś w tym stylu, bo nie dość, że one mają taki fajny klimat, no to są jeszcze po prostu yy, ładne i nie tylko skiny oczywiście muszą być dodane, wiadomo, bo same skiny nas nie zadowolą i nowa postać. Tak jak już wcześniej mówiłem, muszą dodawać też jakieś inne zmiany. No i na to liczymy właśnie w tym zbliżającym się update'cie. Twórcy, jak widzicie, już naprawdę coraz częściej, coraz więcej tutaj pracują nad różnymi rzeczami. Ja już też tutaj mam mm, informacje o kilku przeciekach, ale niestety nie mogę wam o nich mówić w odcinku, gdyż po prostu, yy, no, <laughs> mógłbym zostać za to zbanowany, nie można po prostu mówić przecieków, wiecie o co chodzi. Kiedyś można było, teraz odkąd jest ten yy, program współpracy, no to niestety przyczepiają się i nie można. Więc no sorry, sorry, bo wielu z was mi pisze, że kiedyś byłem lepszym youtuberem, bo robiłem takie rzeczy. No teraz też bym chciał to robić, zrozumcie mnie, ale nie mogę niestety, nie zależy to ode mnie, bo ja bym bardzo chciał. Ale no wiecie. <laughs> Już raz kanał straciłem i nie zamierzam po raz drugi. <laughs> To był najgorszy okres w moim życiu, ale dobra, nie wracajmy do tego, mordeczki, nie wracajmy.
Yy, No, tak to się prezentuje. Pytacie też, yy, wielu z was pyta, kiedy ten, yy, ta finałowa wojna donate'ów z Pandą, która ma się tutaj za niedługo odbyć. No i ogólnie pytałem się Pandy, Panda powiedział, że jeszcze nie, mm, że jeszcze nie chce, więc gdzieś dopiero pewnie za miesiąc będzie czy coś takiego, ale na pewno się ona odbędzie tak jak wam obiecaliśmy, więc o to się nie bójcie. Mm, dobra, dobra, robimy to tak. Yy, czy ten Spike będzie dojechany? No nie będzie. Ogólnie teraz wydaje mi się, że nawet widać to w tabeli, poczekajcie. Lokalnie pyly, nie kluby, o na piątym miejscu jesteśmy, ale kozacko, patrzcie jak wysoko wbiliśmy, ale to też na pewno dlatego, że właśnie coraz mniej osób gra w Brawla. Ale wracając do rzeczy, pucharkowy ranking, no i jak widzicie, teraz tutaj na pierwszym miejscu trzydzieści trzy tysiące to jest bardzo dużo, nie? Ale to też między innymi dlatego tutaj w miarę spoko są pucharki, że doszła nowa postać i można zdobywać kolejne te puszki na innej postaci. Aczkolwiek wydaje mi się, dużo powtarzam, wydaje mi się, ale już nieważne. <laughs> Wydaje mi się, że kiedyś po prostu ludzie grali więcej, co nie? Może nie kiedyś, bo to nie było tak dawno, na przykład z dwa miesiące temu czy coś takiego. Wtedy hype był dużo większy. No krótko mówiąc, twórcy to trochę zrąbali, ale no co zrobić? Yy, otworzymy sobie tutaj boksika. Wszystko można jeszcze naprawić, dajcie im jeszcze szansę, nie odchodźcie od Brawla, ja też przy nim zostaję. Yy, jak dotrwaliście do tego momentu, mordeczki, i dalej chcecie wspierać i grać w Brawl Stars, to napiszcie w komentarzu Brawl Stars, po prostu napiszcie Brawl Stars, wtedy będę widział, że oglądacie do końca, no i że dalej po prostu jesteście z Brawlem, bo naprawdę, mm, ja wiem, że są gorsze okresy, że czasem się nudzi, czasem się nie chce grać, ale no jednak y, uwierzcie mi, że y, to jeszcze nie jest koniec, oni na pewno coś ciekawego za niedługo dodadzą, bo no nie może się skończyć tak piękna gra w taki sposób, co nie? Tyle co my w nią przegraliśmy godzin, tyle co my się w, po prostu w niej bawiliśmy, tyle co jej zawdzięczam, to jest piękna rzecz, no i po prostu nie chciałbym tak teraz, wiecie, tego wszystkiego zostawić, yy, no <laughs> i odejść od tej gry, to było moim zdaniem słabe. Ale też właśnie tak jak mówiłem, nie wykluczam jakichś innych gier na kanał. Możecie też tutaj w komentarzu śmiało pisać, jakie byście chcieli oglądać. No może pomyślimy o tym Among Us, bo właśnie najwięcej jak was pytałem było tego Among Us. Musiałbym się dobrze nauczyć i dowiedzieć, o co w tym chodzi, bo na razie zbytnio tak nie ogarniam. Kurde, no z dwóch stron mnie dojeżdżają, no co za cwaniaki. Ale generalnie to już wszystko, co miałem wam do powiedzenia. Dziękuję każdemu, co wytrwał do tego momentu. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika, jak jeszcze tego nie robicie. Wbijajcie na moje wszystkie social media: Instagram, Facebook, Snapchat, Discord. Do wszystkiego macie linki podane w opisie, śmiało tam zaglądajcie. No i to chyba wszystko. Trzymajcie się, mordeczki, do następnych materiałów. Siemanko!